Hejka! W tym materiale rozwiążemy zadanie pierwsze ze zbioru zadań C K E do nowej matury dwa tysiące dwudziestego trzeciego z poziomu rozszerzonego. Zadanie pierwsze z liczb rzeczywistych, konkretnie z logarytmów. Zanim zaczniemy, matura coraz bliżej, zatem jeżeli masz problem z jakimś zagadnieniem, zostaw komentarz, czy to z konkretnym zadaniem, czy to z jakimś zagadnieniem, które postaram się omówić w jednym z materiałów, aby w pewien sposób pomóc Ci zrozumieć to przed maturą. Kto wie, może akurat to Ci się przyda. Wracając do zadania. Mamy obliczyć wartość takiego wyrażenia. Wyrażeniem tym jest logarytm przy podstawie osiem z trzech i ta trójka jest podniesiona do takiej potęgi. Zatem zapewne to, z czego będziemy chcieli tutaj, e, skorzystać, a w zasadzie od czego zacząć, to jest uproszczenie tej potęgi. Widzimy, że wszystkie podstawy tych logarytmów są powiązane z trójką, są to potęgi trójki, natomiast liczby logarytmowane to są potęgi liczby dwa. W takim razie mm, tutaj może pokażę dwa sposoby, w jaki sposób te logarytmy możemy sprowadzić do podstawy równej trzy. Pierwszym sposobem, mm, którym zamienimy logarytm przy podstawie dwadzieścia siedem z ośmiu, będzie zwykły wzór na zamianę podstawy logarytmu. W liczniku jako liczba logarytmowana ląduje ósemka, w mianowniku natomiast dwadzieścia siedem i w takim przypadku możemy wybrać dowolną podstawę, którą w tym przypadku, tak jak powiedziałem, będzie trójka, ponieważ tak wszystko chcemy sprowadzić do tej samej podstawy. I teraz tak, liczbę w mianowniku możemy po prostu policzyć. Tak, logarytm przy podstawie trzy z dwudziestu siedmiu to jest po prostu trzy. Natomiast jeżeli chodzi o licznik, możemy tą liczbę zapisać jako ósemkę, tak, zapisać jako dwa do trzeciej i tą potęgę wyrzucić przed logarytm. Czyli mamy trzy logarytmy przy podstawie trzy z dwóch przez trzy. Trójki się skrócą i mamy logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Jeżeli natomiast chodzi o tą drugą liczbę, ją oczywiście możemy zamienić w ten sam sposób, natomiast możemy skorzystać ze wzoru, którego nie ma w tablicach, natomiast który jest dość przydatny i w niektórych zdaniach rzeczywiście mm, dość szybko możemy z niego skorzystać. Jest to wzór logarytm przy podstawie a do potęgi r z b, to jest jeden przez r logarytmów przy podstawie a z b. Działa on na podobnej zasadzie, jak widzimy, co potęgowanie liczby logarytmowanej, tyle tylko, że potęgę podstawy logarytmu wyrzucamy jako odwrotność przed logarytm. W takim razie logarytm przy podstawie dziewięć z czterech możemy zapisać jako logarytm przy podstawie trzy do kwadratu z dwa do kwadratu. I teraz tą dwójkę wyrzucamy przed logarytm jako dwójkę, tą jako odwrotność, czyli razy jedną drugą.
To się skraca i zostaje logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Więc zobaczmy, że to nasze wyrażenie to jest tak naprawdę logarytm przy podstawie osiem z trzech do potęgi trzy logarytmy przy podstawie trzy z dwóch minus logarytm przy podstawie trzy z dwóch minus logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Czyli mamy logarytm przy podstawie osiem z trzech do potęgi logarytm przy podstawie trzy z dwóch. Tak? trzy logarytmy minus logarytm minus logarytm to zostaje jeden taki logarytm, który teraz możemy wyrzucić przed wszystko. Czyli mamy logarytm przy podstawie trzy z dwóch, tak oczywiście wyrzucić, ponieważ ponownie jest to potęga liczby logarytmowanej. I teraz mm, tą drugą liczbę albo możemy znowu zamienić tutaj podstawę na trójkę, albo skorzystać ponownie z jednego ze wzorów, który jest w tablicach. Logarytm przy podstawie a z b to jest jeden przez logarytm przy podstawie b z a. Czyli możemy miejscami zamieniać ze sobą podstawę logarytmu oraz liczbę logarytmowaną, ale musimy wziąć odwrotność z liczby. Czyli mamy razy jeden przez logarytm przy podstawie trzy z ośmiu. I teraz to możemy zapisać w liczniku, natomiast ta ósemka to jest dwa do trzeciej i trójkę wyrzucamy przed logarytm. Logarytmy się skracają i ta liczba jest równa jedna trzecia.